Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. Witam Cię, Zbyszku.
Witam.
Chciałabym dzisiaj Państwu przedstawić Zbigniewa Stępkowskiego, dyplomowanego refleksologa. Zbyszku, wiem, że zajmujesz się zieloną żywnością. Powiedz mi, od kiedy jesteś w tym projekcie?
W tym projekcie jestem już od dłuższego czasu. Przepraszam, muszę wyłączyć telefon. Tak to jest, no, klienci dzwonią i czasami jest to w takiej właśnie chwili, kiedy ja jestem czymś zajęty, nie mogę odebrać. <clears throat> Zieloną żywnością zajmuję się już dłuższy czas. W ogóle tematem zdrowia zajmuję się tak praktycznie ponad 10 lat. Natomiast tak w sferze swoich zainteresowań to dużo, dużo dłużej.
Rozumiem. A powiedz mi, ilu masz podopiecznych, jeżeli chodzi o zieloną żywność i nie tylko?
Trudno mi właściwie policzyć, ilu mam tych podopiecznych, dlatego że refleksologią jest wielu. Co prawda nie każdy korzysta z zielonej żywności, ale no nie wiem, trudno mi odpowiedzieć. Jest ich wielu.
Jest ich wielu. Dobrze, dobrze. Bardzo się cieszę, że wiele osób Ci zaufało. A powiedz, jak się odnajdujesz w tym projekcie i co Cię tu trzyma?
Zielona żywność zafascynowała mnie w pewnym momencie. Chciałem powiedzieć taką rzecz, że medycyna chińska jest naprawdę fantastyczną medycyną. Ma w swoim dziale tak zwaną dietetykę chińską. Dietetyka chińska wymaga dosyć sporej wiedzy, trzeba się uczyć, trzeba ją praktykować i taki przeciętny człowiek, który chciałby sobie sam pomóc za pomocą dietetyki właśnie chińskiej, właściwie może nie mieć do końca takiej możliwości, gdyż szczególnie z małych miejscowości, gdyż no, trzeba się tego nauczyć. Natomiast zielona żywność ma ten potężny plus, że właściwie trzeba tylko trafić do dobrego doradcy, który powie, jak ją używać. Trzeba mieć w sobie wytrwałość, cierpliwość, nawet powiedziałbym zdeterminowanie. I można po prostu już swoje zdrowie wspomagać.
I to jest ten właśnie ogromny plus. Jeśli ktoś oczywiście trafi na jakieś chociaż szkolenia, warsztaty, czy do dobrego dietetyka chińskiego, no to jest to jeszcze ogromny dodatek dla naszego zdrowia. Ale już samo użycie właśnie soku z zielonego jęczmienia oraz chlorelli to jest podstawa olbrzymia dla naszego zdrowia. W tym projekcie Zielonej Żywności przede wszystkim podoba mi się to, że jest to nastawione na jakość, gdyż, no nie ukrywajmy, jakość jedzenia, która jest w sklepach, jest po prostu beznadziejna. No mogę śmiało użyć tego słowa. O tym można oczywiście przeczytać na stronie jeczmienbio.pl, gdzie jestem oczywiście w kontaktach jako doradca, jeden z doradców. Tam można też do mnie kontakt przeczytać sobie, zobaczyć.
Dziękuję Ci bardzo za tą wyczerpującą informację, Zbyszku. A powiedz mi, wiem, że masz dużo podopiecznych, ale też doświadczeń z tym związanych. Czy podzieliłbyś się z nami tymi doświadczeniami swoimi i też swoich podopiecznych?
Bardzo chętnie tutaj przytoczę kilka doświadczeń, nawet własne, z ostatnich dni opowiem. Niedawno doznałem oparzenia dłoni, bardzo głębokiego, gdyż sparzyłem się parą. No i w pierwszym odruchu oczywiście dłoń włożyłem pod zimną wodę bieżącą. No ale mówię, nie, spróbuję oczywiście chlorelli i soku z jęczmienia. Więc bardzo, bardzo delikatnie, na tyle, na ile mogłem, osuszyłem dłoń. Zrobiłem sobie taką maseczkę, czyli ciepłą wodę, zmieszałem z odrobiną chlorelli i zrobiłem gruby taki okład na to miejsce. To stwardniało, zrobiło się jak skorupka i przez 12 godzin po prostu trzymałem. Powiem tak, samo oparzenie było głębokie i bolesne niesamowicie. Jak nałożyłem okład, zaczęło mnie szczypać, ale po kilku minutach, i to uważam za ciekawostkę, stało się tak, że ten ból się zmniejszył. I szczypanie też po jakiejś godzinie zniknęło. Na noc to zmyłem, założyłem nowy okład z chlorelli. Rano zdjąłem go w cudzysłowie, czyli zmyłem i zobaczyłem, że skóra zaczyna się robić taka, coś w kolorze takiego białego. Bardzo szybko też zaczęła schodzić. Więc trzeci raz nałożyłem ten okład z chlorelli i wieczorem zmyłem go ponownie i nałożyłem jęczmień.
Niesamowite.
W myśl zasady, że jęczmień działa głęboko komórkowo.
No rzecz niesamowita. Na następny dzień rzeczywiście skóra zaczęła się zabliźniać. I w sumie po 5 dniach właściwie nie było śladu oparzenia.
Pięknie.
Bolesnego, naprawdę bolesnego.
No, oparzenie parą jest bardzo bolesne. Sama niejednokrotnie otwierając garnek, czy gotującą wodę, czy piekarnik chociażby, też zawsze ten podmuch ciepłego powietrza może sprawić ogromny ból i nawet właśnie rany. Także serdecznie Ci gratuluję. Czy jeszcze jakieś doświadczenia chciałbyś tutaj nam opowiedzieć?
Tak, chcę opowiedzieć o pewnym panu, który zgłosił się do mnie z ważnym dla niego problemem. Najpierw chciał, że tak powiem, podejścia refleksologicznego, no ale zaproponowałem mu właśnie zieloną żywność funkcjonalną. A chodziło o to, że ma stan zapalny w układzie nerwowym. Bardzo olbrzymia bolesność w stopach, w nogach, w palcach, sztywność pod paznokciami, sztywny kark. I szczególnie to się nasilało w okresie, kiedy w powietrzu była ogromna ilość wilgoci.
Aha.
I co się wydarzyło? To w ogóle ograniczało mi, jak powiadał, bardzo mocno życie.
Mhm.
W chwilach takich ataku tego to nie był nawet w stanie myśleć. Tak go to bolało. Zastosował zieloną żywność, no, że tak powiem, skusił się na nią. Po 2 tygodniach przybyło mu sił znacząco. Taki optymizm po prostu wszedł w niego. A po kolejnych 2 tygodniach lekką ulgę zaczął czuć. Lekką, ale to dało mu nadzieję.
Mhm.
Po 3 miesiącach, kiedy zaczął mi opowiadać, ja się sam zdziwiłem, jak to zadziałało na niego. Bo określił, że około 30 do 35% jego bólu po prostu się pomniejszyło. Po następnych 30% powiedział, że około 60% bólu to jest już za nim.
Mhm.
Więc bierze nadal, stosuje to, jego życie się znacząco poprawiło.
Niesamowite, ciekawa historia.
No i tak, jest niesamowite.
Mhm.
Nie odczuwa takiej bolesności, może chodzić, może myśleć. No, dla mnie też to jest ogromne takie przeżycie, dlatego że no, cieszę się, jak komuś to pomaga, tak?
No, oczywiście wszyscy się cieszymy, jak możemy pomóc i widzimy te doświadczenia innych ludzi i możemy się nimi po prostu dzielić. Także jest to bardzo, zasadne, żeby rzeczywiście zieloną żywność stosować, bo jest to przede wszystkim uzupełnienie naszych witamin podstawowych, które dziennie powinniśmy spożywać, żeby nasz organizm mógł normalnie funkcjonować i żebyśmy mogli bytować w zdrowiu i bez bólu, bo ból jest ogromną przeszkodą w życiu codziennym. Bardzo się cieszę. Czy jeszcze chciałbyś się podzielić doświadczeniami, czy możemy przejść dalej?
No, pewnie, że powiem. Oczywiście, że tak. Innym przykładem jest pani, która cierpiała na zaparcia. W ogóle miała problem z wypróżnianiem.
Częsty problem.
Więc też tak. I to był długi czas, kiedy cierpiała. No i mówię, proszę spróbować. Nie będzie pani żałować. I rzeczywiście spróbowała. I na pierwszym, jakby takim pierwszym rzucającym się efektem był fakt, że odzyskała witalność, biowitalność. Jej radość była ogromna. Po jakichś 3 tygodniach zaczęła normalnie wypróżniać się. Szczęście przeogromne po prostu.
<laughs> Tak, ile to szczęścia, że człowiek <laughs> może się oczyścić. Oczywiście, że tak, jest to strasznie ogromny problem wielu, wielu osób, które również do mnie się też zgłaszają i potwierdzam to, a zielona żywność rzeczywiście świetnie sobie z tym radzi. Ja wiem, Zbyszku, że jako refleksolog mógłbyś opowiadać o tych doświadczeniach tutaj godzinami, ale nie mamy na to tyle czasu. Nie chcemy też tutaj przeciążyć naszych słuchaczy. W związku z tym bardzo się cieszę, że tylu ludzi Ci zaufało i po prostu się zgłasza do Ciebie. No i ja mam na przykład misję taką, że no, moją misją jest generalnie szerzenie dobrych informacji na temat zdrowia i pomoc też innym. A jaka misja jest twoją przesłanką na życie? Co tobą kieruje?
No na pewno chęć pomocy innym, ulżyć im w ich problemach na tyle, ile ja po prostu to mogę, to potrafię. I to jest taki mój kierunek w życiu.
Twoje przesłanie. Zbyszku, a powiedz nam, jak można się z tobą skontaktować i jak można cię znaleźć?
Proponuję stronę jeczmienbio.pl. Proszę zajrzeć do zakładki kontakty. No i po prostu ja jestem tam wśród pozostałych doradców.
A czy mógłbyś...
Mogę też podać telefon.
Tak, właśnie, chciałam o to poprosić.
Lub proszę zadzwonić bezpośrednio pod mój numer 791 253 309. Czasami nie odbieram od ręki, więc proszę o cierpliwość. Zwykle też oddzwaniam.
Jak każdy zapracowany, dyplomowany refleksolog, naturopata, naturoterapeuta, jakkolwiek się nie nazywamy z wykształcenia, wiadomo, że zajmujemy się w tym czasie innymi ludźmi, im pomagamy po prostu. Zbyszku, serdecznie Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i mam nadzieję do usłyszenia.
Dziękuję również za uwagę i dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję pięknie.